Dzień dobry, kochani. Witamy was w kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj sobotę, piękny dzień, słoneczny. Aczkolwiek dalej mroźny trochę. Był jakiś taki spory mróz. W ogóle się znowu zaczęły jakieś takie dosyć duże mrozki. Idziemy do koziarni robić bramki. A nasze dzieciaczki, które widzieliście od Blaneczki. O, nasze jakie krzyki na start. A nasze dzieciaczki, które widzieliście od Blaneczki i od Latusi, dzisiaj mają trzeci dzień, tak?
No.
Puśćcie dziewczynki. Więc na początek wam pokażę tutaj właśnie dzieciąteczka, nasze słodziaczki. <laughs> Bo nie widzieliście ich, jak były suche. I dzisiaj w końcu mamy dobre światło w miarę, bo jest słonecznie. Dzień dobry. Dzień dobry, kochanie. To jest kuska nasza śliczna. Jeszcze będziemy wybierać imionka z tych, które ładnie proponowaliście, przepiękne propozycje dawaliście, więc na pewno coś wybierzemy. A to jest chłopczyk śliczny. I mamunia kochana, dzielna. Blaneczka to jest jedna z najlepszych mamusiek naszych. No tak strasznie kocha te swoje dzieci. Mają się dobrze, muszę wam powiedzieć. Super sobie w zasadzie od pierwszego dnia radziły, jeżeli chodzi o cycka. Nie miałem z nimi za dużo roboty, jeżeli chodzi o jakieś przystawianie do cyca, bo one jak tylko miały na tyle siły, żeby już, wiecie, utrzymać się na nóżkach, to generalnie super sobie radziły i trafiały do cyca bez problemu. Jak patrzę teraz w podglądzie, mam tą czapkę. Niestety przed chwilą stawiałem pranie i <laughs> nie dałem swoją czapkę do prania, tą, w której chodzę normalnie. I nie umiałem znaleźć jakiejś innej, więc mam taką trochę świąteczną. I jeszcze w dodatku brakuje mi tutaj lampki, <laughs> bo się gdzieś zapodziała. Ale tak, to dobra, jeszcze pokażemy. Nie wiem, czy będę otwierał, kurczę. Może tak wam pokażę tutaj tylko. Od Latusi, bo nie chcę jej, wiecie, żeby wstawała, bym musiał. Latusia sobie leży, a tu sobie leżą jej dzieciątka, jej syneczki dwa. Też mają się bardzo dobrze, są silne. One są w ogóle najcięższe, muszę wam powiedzieć. Jak dźwiga się, to normalnie są dużo cięższe od tych od Basi, które już mają dzisiaj ile? Z tydzień. Czy 5 dni chyba, nie?
Od babci, no. 5 dni, no.
No to wyobraźcie sobie, że te trzydniowe maluszki, które dzisiaj mają trzeci dzień, są dużo cięższe niż te trojaczki od Basi. Takie klocuchy fajne, ciężkie. No zobaczcie, jaka mordeczka śliczna. Dzień dobry, słodziaczku. Hej.
<laughs> Też w sumie generalnie nie ma z nimi problemu. Latusia się uspokoiła, przestała je atakować. Ten taki szok poporodowy przeszedł jej w momencie, jak przyjechał Daniel i na siłę przystawiliśmy te koźlęta do cycka. I wtedy coś tam załapała, zaskoczyła, że aha, dobra, jakieś tam widocznie podczas ssania strzyków jakieś hormony się jej wydzieliły i no załapała, coś tam w mózgu przeskoczyło, no i przestała je atakować. I na dzień dzisiejszy jest bardzo dobrze, ponieważ ona już nawet podchodzi do nich, wylizuje je, jak wstaną, czy jak robią siusiu, czy się załatwiają. Bez problemu im staje do karmienia. Także super, jesteśmy bardzo dumni z naszej Latusi. Początek był ciężki, ale ostatecznie bardzo dobrze się sprawdza jako mamusia. Tutaj Maniutka, zobaczcie co robi, cwaniara, odsunęła.
No ja wiem.
Nie, no tak, odsunęła, zobaczcie. Ona ma tutaj tak, no też zrobione na razie byle jak trochę ta zasuwka i się już nauczyła Franca odsuwać. Ale uwierz mi, Maniutka, że nie chciałabyś wyjść tam do kóz, bo zaraz ci będą tłukły ten czarny gang. No i idziemy do naszych największych słodziaków teraz.
Też pokaż z góry.
No. Znaczy największych nie, ale takich najstarszych słodziaków.
Starszy.
Oj, tutaj wstaje Grażynka. Właśnie, odnośnie jak już jesteśmy przy nich, to musimy wam powiedzieć, jak je nazwaliśmy. Ponieważ Blanka coś wali w płot, zobaczcie. Bo ją denerwuje czarny gang. <laughs> I ona już dzisiaj tutaj od rana takie robi szopki. Dobra, ale wracając do tego, że nazwaliśmy te dzieciaczki od Basi. Troszkę wzięliśmy z waszych inspiracji, z tego co wypisaliście, a troszkę też już tak naprawdę zanim jeszcze wypisaliście propozycje, to nam już przyszły jakieś pewne do głowy i takich...
No. Znaczy przyszły, one były od razu tak. O, popatrzyliśmy na to. O, Grażynka.
Bożenka, nie, to Bożenka to ja już wam mówiłem, że była od razu, że to już musiała zostać Bożenka.
O.
I co do Grażynki mieliśmy tak, że... Znaczy to chyba ty, Grażynka, no nie?
Tak, bo mi się pomyliło, że Bożenka i Grażynka.
I też już ta druga została Grażynką, a chłopczyk, słuchajcie, no to tak mi się jakoś... Nie wiem, czy znacie film Pokot, czy oglądaliście. Dajcie znać, polski film, bardzo dobry, Agnieszki Holland. Jeden z moich ulubionych filmów, bardzo lubimy i czasami, znaczy często dość wracamy do tego filmu, żeby go obejrzeć. I tam jednym z głównych bohaterów był taki pan, który miał na imię Świętopełk. <laughs>
Świętopełk.
Możecie się teraz śmiać, ale mi się to tak strasznie, to imię tak mi się strasznie spodobało, to, że jest takie, wiecie, poważne, trudne i to do takiego maluszka śmiesznego w ogóle to nie pasuje oczywiście to imię, ale to właśnie mi się tak spodobało, że mówię, no nie, no on musi zostać Świętopełk i koniec.
Ciężko.
Także mamy, kochani, tutaj mamy Grażynkę z ciemnymi uszkami, śliczności. Chłopczyk to jest właśnie Świętopełk, ten, który idzie do Basieńki. I z białymi uszkami mamy Bożenkę. <laughs> Także Bożenka, Grażynka i Świętopełk.
<laughs> Jestem ciekawy waszej opinii na temat tych imion, w sensie na temat Świętopełka. <laughs> Bo ja się do tej pory śmieję, jak to mówię, no ale właśnie o to chodzi, kochani, żeby to było wszystko przecież zabawne, no nie? Właśnie, jeżeli chodzi o ludzkie imiona, to takie miałem na myśli, które będą takie z jajem, no wiecie, żeby można było się przy okazji pośmiać, bo to w ogóle kompletnie nie pasuje, ale jest zabawne. No, Świętopełk! <laughs> Cześć, Świętopełk! Ty już pokazałeś widzom, jaki ty potrafisz robić miny. <laughs> Te uszy, jak potrafisz stawiać. I wiesz, co ludzie pisali? Co widzowie nasi pisali? Że jesteśmy do siebie podobni. <laughs> Że jaka kuska, taki pancio. Rzeczy w sensie na odwrót, jaki pancio, taka kuska. No, tylko że pancio nie stawia się tak. Pancio to jest przecież bardzo łagodny. Misio, misio. I w ogóle, kochani, to nie powiedzieliśmy wam jednej rzeczy, ciągle mi to jakoś, wiecie, przy tych te maluchy są tak absorbujące, że zapomniałem wam powiedzieć, że tuż przed porodem Basieńki w ogóle mieliśmy mały wypadek i był u nas weterynarz, ponieważ daliśmy kozom sosnę kiedyś, a to było już, nie wiem, z miesiąc temu, no nie? I Basia z tymi swoimi cyckami, które praktycznie ciągnie po ziemi, no niestety ona ma, to jest bardzo niedobra budowa tego wymienia, ona ma coś tam prawdopodobnie zerwane nawet. Uszkodziła sobie wymię, słuchajcie, połówkę. Skaleczyła sobie o gałąź, która leżała. Blanka! Skaleczyła sobie połówkę wymienia o gałąź, która leżała po sośnie, ale to nie było jakieś takie skaleczenie, które wymagałoby jakiegoś leczenia, czy szycia, czy czegokolwiek. To po prostu było jakieś takie delikatne, no rozcięcie, takie skaleczenie, no nie? I to się goiło i wszystko było ok. Natomiast w momencie, kiedy Basieńka nabrała już mleka do wymienia i to wymię już się stało takie, wiecie, okrągłe i pełne, i jak ona się kładła, a potem wstawała, to za każdym razem nogą sobie tego strupa, który już był fajnie zagojony, sobie zdzierała nogą. No i zrobiło się to bardzo nieładne i zaczęło się tam coś tam sączyć z tej rany. Dlatego już musieliśmy wezwać weterynarza przed porodem, żeby zadziałać jakimś antybiotykiem zewnętrznie. Znaczy weterynarz powiedział, że nie ma potrzeby stosowania żadnych takich antybiotyków w sensie zastrzyku, że tutaj po prostu trzeba zadziałać miejscowo, no i dał taki antybiotyk jakiś niebieski w sprayu i oprócz tego maść. Antybiotykiem tym sprayu dalej jej psikamy, natomiast maścią też już można, bo to już jest suchutkie, w sumie to bardzo ładnie pomogło, no nie? Więc już możemy zacząć stosować tą maść, smarować jej. To jest jakaś taka w ogóle fajna, naturalna maść na bazie miodu i czegoś tam, nawet nie doczytałem czego. Także no, ale już teraz jest okej, sytuacja jest opanowana. To wymię już jest, tam już się nic nie sączy, jest już dosyć suche, więc Więc spoko. Ale tak właśnie, bo możecie zauważyć na jakichś tam przebitkach, czy jak wam pokazuję koźlęta, możecie zauważyć tą rankę, czyli że jest niebieskim pofarbowany to wymię. No i właśnie teraz mi się już przypomniało, żeby wam o tym powiedzieć, co tam się wydarzyło. No więc tak, to jeśli już nagadałem tak, że mnie gardło boli, a to jeszcze dużo mam wam do powiedzenia. <laughs> Tak w ogóle przyszliśmy robić bramki, bo, kochani, spodziewamy się porodu kolejnego.
<laughs>
Mamy dzisiaj w ogóle który dzień? 8?
Ósmy, no.
Mamy dzisiaj 8 lutego. Na 10 lutego ma termin Helenka, ale sądzę, że urodzi albo dziś, albo jutro, ponieważ już od rana dzisiaj na kamerze widziałem jakieś takie no dosyć specyficzne zachowanie. Ona mało leżała, cały czas stała, szukała sobie jakoś dziwnie miejsca. I co się okazało? Że nasza czarnulka się już szykuje. Gdzie jest czarna? Tutaj. Że nasza czarna się już szykuje, słuchajcie, do porodu, bo też już tam ma tak napuchnięty ten tył, ten srom. Ewidentnie widać, że opuścił jej się mocno brzuch. Dziwnie bardzo, widzicie, jak dziwnie stawia tylne nogi. To znaczy, że już jej miednica po prostu też zaczyna się rozchodzić do porodu. Więc ja myślę, że jeszcze czarna, a czarna ma termin generalnie na dzień po Helence, na 11 lutego, ale sądzę, że ona może urodzić dzisiaj.
No.
Także właśnie musimy jak najszybciej zabierać się za zrobienie tych brameczek, żeby już na pewno Helenkę i czarną umieścić w porodówkach, bo nie chcę, żeby była taka sytuacja jak z Blanką, że zobaczyłem, że ona już praktycznie prawie, że miała bóle parte i dopiero musiałem ją na szybko zamykać do boksu, bo się tego kompletnie nie spodziewałem. To teraz już trzeba zadziałać troszkę szybciej z tym oddzieleniem. No, żeby to też już jej tam później nie stresować. Ale zobaczcie, jak dziwnie chodzi, no.
Szeroko, nie?
Tak, tak szeroko, tak, że tam już ta miednica ewidentnie się przygotowuje po prostu do porodu. No jak myślicie, obstawiajcie, kochani, co to się urodził od tej czarnulki naszej. Ja myślę, że, znaczy ona ma takie geny, jej mama. Ja w ogóle mam czarnulka od mojej przyjaciółki, która też hoduje kozy. Jej mama zawsze co roku nie miała nigdy mniej niż 3. No i czarnulka oczywiście w zeszłym roku jako pierwiastka też urodziła trojaczki, 3 dziewuchy. Więc w tym roku spodziewam się na pewno też nie mniej niż 3. Natomiast no bardzo bym chciał, żeby były dziewczynki, <laughs> dlatego że już, no kochani, na razie statystyka nie wygląda najlepiej.
4 do 3.
<laughs> Tak, dlatego że mamy 4 chłopaki i tylko 3 dziewczynki. Dlatego Czarna, liczymy na ciebie, że uratujesz sytuację.
I na Helenkę.
I na Helenkę liczymy, że Helenka też uratuje sytuację i że będą dziewuchy, że będzie trochę przewaga dziewczyn, bo no już tak trochę niebezpiecznie się robi, że 4 koziołki, <laughs> słuchajcie. Ja tu cały czas liczę na jakieś kuski, a tu koziołki i koziołki. No dobra, kochani, to co?
No ja idę po wyżynarkę.
Aha, bo to i co będziemy tutaj robić, powiedz? Jak to będziemy robić?
No tutaj ten płotek przetniemy sobie, tutaj odkręcimy i zamontujemy drzwi. W sumie 5 minut roboty.
Aha. No to żadna robota. No ale tak jak mówiliśmy, nie robiliśmy tego wcześniej, bo nie było sensu już im tam zabierać miejsca też szybciej, no nie?
Bo tutaj mają otwarte, nie? One sobie tam wchodzą jeszcze.
Tak.
I z tamtej strony też miały tamten ostatni boks też miały otwarty, natomiast teraz już tam Maniutka jest, odkąd Blanka zajęła jej miejsce, porodówkę. To tam siedzi Maniutka. No a potem Maniutka już dołączyć będzie musiała, no niestety, do stada. Jakoś będzie musiała sobie w końcu poradzić. To też nie mogę jej wiecznie od tego stada izolować, bo to nie jest rozwiązanie, no nie? Prędzej czy później one i tak wyjdą na pastwisko i tak się będzie musiała z tym stadem jakoś zintegrować, więc to i tak, i tak nas to czeka. Ja czekam na Daniela, on poszedł chyba po wyżynarkę. To szybko tutaj ciachniemy ten płotek i będziemy wam dawać znać dalej co i jak. I tak w ogóle to chciałem powiedzieć, że jestem przeziębiony, bo u nas ostatnie 3 dni to były takie straszne wiatrzyska. Dajcie znać, czy u was też takie straszne wiatry ostatnio i taka porąbana trochę pogoda. Gardło mnie strasznie boli, chyba dzisiaj w nocy w ogóle miałem gorączkę, mam wrażenie, bo było mi strasznie zimno, no i też z przemęczenia na pewno organizm już daje znać o sobie, że już, żeby trochę przystopować, a nie siedzieć całe dnie w ogóle w koziarni, marznąć i w ogóle.
To co, lecimy.
No lecimy, lecimy.
Uważaj, będzie głośno.
Towcia. O. A mam to odsunąć, tą bramkę? No to odsunę. <laughs> Nie bójcie się, spokojnie. Dobra, już będzie po krzyku. Nie ma się czego bać, dzieci.
Koniec.
Spokojnie. Już po krzyku, to tylko chwila. O, i już prawie gotowy. Aha, a to co to tak? A ja myślałem, że całe wstawiamy.
Nie.
Nie tak jak tam?
No.
To to będzie się trzymało? No tak średnio to się trzyma.
Będzie. Zobaczymy. Będziemy się robić przeróbki.
Ale wiesz co? Ale tutaj to można by było dać słupek do góry, przyczepić.
No damy, zobaczymy, no.
Bo to takie chwiejne jest dość.
Dobra, już.
Ej, Helenka, nie bij dzieci.
Proszę wyjść.
<laughs> A te już w każdą dziurą tutaj wchodzą. <laughs>
Dobra.
No i trochę tutaj nisko już, bo tu jest tyle tej ściółki. Już jednego kozła mamy zamkniętego w boksie. I to nawet bez bramki. <laughs>
<laughs>
O, i Maniutka ma towarzystwo, koziołka. Ojoj. <laughs>
Czy były tutaj trzy... O.
Co?
No mamy te trzy deski, które tam były rozkręcone.
A na co je dajesz?
No tam, nie?
Tam, żeby przykręcić? No. No, dawaj.
O, można i tak wchodzić. Po co furtki?
No pewnie, tylko ciekawe jak... Jaka... <laughs> Boże, już mi się plącze. Ciekawe jak tam kozę byśmy dali.
To rozkręciłbym.
Aha.
No i jeden już będzie boksik, zobaczcie. Montanka, ty też nie do porodu, a tutaj siedzisz. No tylko domówię, tutaj tak myślimy, że tutaj paśnik jakiś może zamontujemy. Tak jakoś żeby się trzymał do tej ścianki i do tej, to wtedy już będzie to bardziej wszystko stabilne, no nie? To coś trzeba będzie pomyśleć.
This the overcomer's anthem. Yeah. This the overcomer's anthem. Moving mountains and then some. Got the keys to the kingdom. So by faith we already won. Whole squad got a war cry. Tell the enemy it ain't a fair fight. 'Cause the battle's already lost. Check the scoreboard, yeah. 1,000 fall to my left, 10,000 fall to my right. But I'm with the Most High. You got me set for, you got me set for life. Angels in heaven. Angels in heaven on my side. Pray and I cry through the night. But
Zobaczcie, wymianka już ma dosyć takie duże, dosyć nabrane. Myślę, że ona już jest gotowa do porodu, no. Tak obserwuję ją cały czas, odkąd zobaczyłem właśnie, że tak trochę dziwnie chodzi. No, ewidentnie ten tył tak biedna wlecze. No i też zauważyłem, że po prostu jakby potrzebuje mojego wsparcia, to co jest takie dosyć nietypowe w przypadku czarnej, bo ona raczej jest taką jedną z takich niezależnych kóz i generalnie <laughs> tam mi tutaj gryzie statyw gimbala. I ona generalnie nie potrzebuje, żeby jakiegoś tam ciągłego zainteresowania sobą, a teraz zobaczcie. Ona ciągle za mną chodziła, jak ja tutaj przyszedłem zobaczyć, co się dzieje, przyszedłem do maluszków, to ona cały czas tutaj za mną chodziła, cały czas mi się tak jakby patrzy w oczy, tak jakby do mnie mówiła, że potrzebuje tego wsparcia, że to już się zbliża. I no takie odnoszę wrażenie. No wiecie, no jak się zna swoje kozy, to się jakieś takie każdą drobną różnicę w zachowaniu już zauważa, no nie? Będzie dobrze, czarnulka. Musi być dobrze. No boję się, no bo w zeszłym roku był bardzo ciężki ten jej poród i no mały włos nie stracilibyśmy jej. Więc... No ale nie, no nie może być ciągle źle, tylko dobre myśli. Będzie dobrze. Będzie dobrze, czarnuleczka, damy radę. Wszystko będzie ok. Mamy swojego położnego Daniela. On super już doświadczenia nabrał, już uratował kilka żyć w zeszłym roku przy porodach. Ja też już w tym roku miałem swoje przygody z wyciąganiem niestety maluchów z podwiniętymi nóżkami. Także no damy radę. Wszystko się musi skończyć dobrze. <laughs> Nie ma innej opcji. Oj, siemanko. Oj, cześć, chłopczyku. <laughs> Dzień dobry, słodziaczku malutki.
Boże, ci to nie jest śliczne. To jest takie śliczne przecież. Och, siema, siema, ale energia, ojej, ojej, oj, chyba się wyspałem i najadłem i teraz mam energię. Na brykanki. <laughs> Zobaczcie te uszyska, jakie długie w ogóle. <laughs> I ten kolor taki nieoczywisty, nie? Nietuzinkowy. Totalnie. <laughs> Ale te długie nóżki jeszcze nie chcą do końca współpracować z resztą. <laughs> Bo jeszcze tak nieporadnie dość wychodzą te podskoki. Siema, siema maluszku. Cześć słodziaku. <laughs> Newatka jak tu pilnuje, ona dzisiaj ze mną od rana pilnuje. Czy któraś kuska będzie rodziła, czy nie będzie i się tak ze mną patrzy, bo Newatka, jak wiecie, od początku, odkąd się tylko urodziła, to w ogóle ona przecież nie ze stadem, ona w ogóle nie chciała ze stadem przebywać, tylko ona cały czas krok w krok za mną. Na pastwisko jak wychodziły, to nie ma, że Newatka sobie pójdzie gdzieś tam na trawę razem ze stadem, całe stado poszło, Newatka została ze mną, krok w krok. <laughs> Także Newcie się, pewne rzeczy się w ogóle po prostu nie zmieniają i Newcia to już jest nasz piesek taki.
Nie.
Jak tylko przychodzimy do koziarni, to Newcia jest pierwsza tutaj pod nogami u nas. Towarzyszka nasza życia. Może ona do domu powinna iść z nami do psów.
No. To już byśmy się na łóżku nie zmieścili, oglądając telewizję.
I tak się już nie mieścimy. W ogóle nie ma opcji, żeby się położyć jakoś na łóżku. Można jedynie sobie... Patrzcie, Maniutka otworzyła sobie tą furtkę w końcu. <laughs>
Idź. Z powrotem chodź.
Maniutka,
Czy chcesz iść tam?
jak chcesz, to możesz iść, tylko że będziesz tego żałowała. Przecież wiesz o tym. Tak zgodnie poszła teraz z powrotem. <laughs> Mania. No co ci poradzę, że ciebie nie akceptują za bardzo, a ty się nie umiesz bronić, tylko uciekasz.
No tak, to tylko twoja wina.
No. Jakbyś się postawiła parę razy, to by już był może spokój. No dobra, kochani, to co? Boksik mamy skończony. Daniel jeszcze musi dzisiaj na chwilę podskoczyć do pracy. Więc trzymajcie kciuki, żebym znowu nie został z kolejnym porodem sam. <laughs> Słuchajcie, Daniel poczynił zakup, żeby się zabezpieczyć, bo w ogóle mają przyjść jakieś teraz mrozy jeszcze do nas dziwne, okazuje się, że jeszcze powrót zimy i w razie czego Daniel zamówił kwokę, żarówkę taką zaprawką. No jakby trzeba było dogrzeć jakieś te koźlęta czy coś. A weź otwórz.
No bo w tamtym roku potrzebowaliśmy, nie?
W tamtym roku potrzebowaliśmy dla czarnej, no jak urodziły się te maluszki. Ale nie mieliśmy oprawy, słuchajcie, do tej kwoki wtedy, bo to była taka po prostu, jak używaliśmy dla kurcząt. No każda żarówka jest taka, tylko że no nie ma oprawy, a przy kozach już konieczna jest ta oprawa, no bo jest to bardzo niebezpieczne, żeby rogami coś tam nie zrobiła, no nie?
Wiecie co, a koszt to jest śmieszny, bo to chyba niecałe 50 zł kosztowała ta oprawa.
50 zł to całe?
Tak, wstyd.
Aha, bez żarówki.
Bez żarówki, no ale...
Aha, no to żaden, no śmieszny.
Zobaczcie, z włącznikiem, z długim kablem, z łańcuchem.
No i łańcuch do podwieszenia elegancki, super, no.
Bardzo fajna lampa.
Zrobimy szybko na szybkości.
<laughs> No.
Cyk, cyk.
No i fajnie, no.
Przedłużacz jest, jakby co, szybko przerzucić tylko i ja jestem przygotowany.
Jaki ty się przygotowałeś do wszystkiego. A żarówka jaka?
Żarówka 175 W, a świeci jak 200.
Czekaj, gdzie to jest napisane?
Czerwona.
Philips. Philips, ale tu nie jest napisane. A jest 175, no. No dobra. Oby nie była potrzebna w ogóle, no ale w razie czego to no trzeba mieć, no nie? No, dobra.
Bo ostatnio dogrzewaliśmy tym, nie? To, co mamy dla siebie, tym kocykiem takim grzejnym na...
Tak, jak mieliśmy, no to w przypadku Bąbelka też widzieliście, jak był mały. <laughs> Jak nam zachorował tak strasznie i po lekach jakiś go tak strasznie zmogło, że nie mógł w ogóle wstać i widać było, że trząsł się, było mu zimno. No to jest gdzieś tam, mogę wam wrzucić tego vloga, no to grzeliśmy go tym właśnie kocykiem elektrycznym. I teraz jeszcze mieliśmy jakiś czas temu sytuację, że jedna z młodych kózek z tamtego roku nam, a coś takiego zimno strasznie było, to też grzeliśmy kocykiem.
No i pół godziny i kuska wróciła do siebie. Po prostu potrzebowała dogrzania.
Tak, tylko że tak, z tym, że ten kocyk jest po prostu niewygodną opcją. Fajnie, bo szybko rzeczywiście rozgrzewa całe ciało, natomiast jest to niewygodne, no bo musicie stać i pilnować, tak, żeby kuska tego nie zrzuciła, musicie to cały czas trzymać, no nie? A że tak, no, niebezpieczne.
Żeby kabla nie zjadła.
A żarówka to jednak żarówka, powiesicie nad boksem i sobie wisi i grzeje. Dobra, idziemy jeszcze zebrać jajeczka. Fajnie, że mamy takie 2 dni ostatnio przerwy od tych porodów, to trochę coś innego wam pokażemy, nie tylko... Aha, idziesz do dziewczyn?
To chodź, a ja tam nie, bo chciałem wziąć słomę.
Aha. Pokażemy wam, jak tam dziewczyny. Siema. Cześć, laseczki. Hej, hej. Cześć, misie. <laughs> Zaraz przyniesiemy wam sianko. Wisienka już jest dzisiaj trzeci dzień w ogóle bez mleka, już całkowicie na paszy stałej. Świetnie sobie radzi, kupy zdrowe, nie ma żadnych biegunek, nie ma, nic się takiego nie dzieje, żadnych wzdęć. Elegancko. Bardzo dużo siana zaczęła jeść, odkąd nie pije mleka. Dużo wody fajnie wypija, dajemy jej taką ciepłą w temperaturze mniej więcej takiej jak mleko dostawała. I bardzo chętnie pije tą wodę. No potrafi tak no z 6 litrów, 6-7 litrów na raz potrafi spokojnie sobie wypić. Czyli takie pół wiadra, co mamy do pojenia ich. No, także fajnie, jesteśmy dumni z naszej dorastającej dziewczyny. No wy też, z was też jesteśmy zawsze niezmiernie dumni. <laughs> Jak się tutaj wygłupia. Zaraz pancia przyniesie sianko, dziewczynki. Idziemy jeszcze zebrać jajeczka razem z wami. Zobaczymy, co mamy. O, zielona nóżka. A w ogóle to Daniel mówi, że mieliśmy, bo Daniel zawsze zbiera wieczorem jajka.
Mamy.
I Daniel mówi, że mamy kwokę i to zielononóżkę. Co w ogóle dziwne, no nie? Bo mi się...
Tak.
Ja z tego, co czytałem... A to jest ta?
Nie, na dole.
Aha, na dole siedzi.
Mhm.
Bo z tego, co ja czytałem, to w ogóle zielononóżki podobno są pozbawione, tak jak leghorny, instynktu takiego kwoczenia. A tu mamy podobno od ilu? Od jakiego czasu?
Oj, z tydzień będzie już. Miałem im zostawić te jajka, ale to trzeba by było odgrodzić im gdzieś tam, żeby miała osobno, bo ona nie może schodzić.
Tak.
No właśnie, słuchajcie, myślimy o tym, czy nie zostawić jej jajek, ale to... No właśnie, trzeba by było odgradzać, no nie?
No to bez sensu.
Bo gniazda, no wiadomo, że nie może tak, chociaż i tak cały czas siedzi w tym gnieździe. No ale nie, no tam musi być gniazdo wolne. I tak jest za mało tych gniazd, jeszcze trzeba dorobić.
A.
O,
Ona mi tak szarpie jak piesek mnie złapała, dlatego tak bierze i tak.
ale ty, to jaka ostra ta kwoka. Ty, to rosy nie są takie mocne, nie?
No. Nie. Oj, będzie.
Je, ty, to dwie są chyba kwoki.
Nie, jajeczko będzie znosiła, widzisz? Zobacz.
Aha, może, no. To ile mamy?
No nie, nie no, jest więcej, tylko
4 na razie. Pod tamtą. <laughs> Dobra. To jak tamta znosi, to niech sobie znosi.
siedzi.
Na razie mamy 4. No ale która jest godzina w ogóle?
Koło 12.
12 czy 13? No to jeszcze mają czas dziewczyny. Wczoraj było 20, tak? Czy 17?
20.
No. No to ładnie się dziewczynki niosą.
No, mamy 20, 17, 20, 17. Stoi tak cały czas teraz.
To tak jak ostatnio wam mówiliśmy, to też tak cały czas było. No, dobra. Dobrze, Bolek, pożegnaj się z widzami. Siema.
Bolek w ogóle nie atakuje. W ogóle.
A no, przestał się takie te... Nie ma już tych dziwnych zachowań takich.
Ta kolejna przeprowadzka musiała być po prostu.
Odmieniło mu się, tak. To tak jak się śmieliśmy, że może, że wiecie, przy tamtej przeprowadzce, jak się przeprowadzaliśmy, to właśnie mu się to klepki mu się jakieś odkleiły i zaczął nas atakować, zrobił się agresywny, a teraz przy tej przeprowadzce na nowo mu się coś tam <laughs> naprawiło, szare komórki.
O. Zobacz, klamka nam się zepsuła.
Wleciała mi właśnie, to mi, przyznaję się.
A, to nie ja zepsułem.
<laughs> Tym razem to mnie.
Nie, te klamki są takie tandetne kleju.
Dziadostwo, to wam od razu mówimy. Drzwi są ok, no jak to drzwi, te techniczne, natomiast klamki to od razu sobie,
Nie idzie właśnie.
jakbyście wstawiali takie drzwi, nie idzie innych dać?
Nie, takie muszą być, bo to są właśnie jakieś dziwne.
Ale dziadostwo straszne. No wy...
Trzeba po prostu skleić. Kochani, jak wylatuje tutaj z tego, te bolce wam pękną. Trzeba po prostu klej, mutant, czy tam jakiś tam dać do środka, ścisnąć, albo silikonu.
I dwie tak jakby do tego skleić, dwie do siebie, tak?
Tak.
Do tego drugiego.
No, bo zauważyłeś, że tam ci już nie wypada, nie?
No.
Jak sklejone jest.
Tam u koziołków mi też, słuchajcie, wypadała cały czas ta klamka i rzeczywiście jak skleiłeś, to już mi się trzyma mocno.
No.
Tylko dobry klej potrzebny, no nie?
No.
No to tak. <laughs> Słuchajcie, tak się zastanawiam, czy mam już zamykać tą czarną w tym boksie, no bo ona jest ewidentnie pierwsza na pewno będzie. Czy jeszcze poczekać i ją zamknąć? Nie wiem, bo nie chcę zrobić, wiesz, tak, żeby ona się stresowała, żeby jak najmniej stresu miała.
No. No to zostawmy ją jeszcze.
No właśnie, czy poczekać, aż będzie miała ewidentnie już takie jakieś, że się zacznie?
No. Chociaż Halenka będzie pierwsza chyba mi się, naprawdę.
No to... No nie, bo ona nie ma tak napuchnięte i nie ma jeszcze... Chodzi, ja wiem, że ona jest bardzo gruba, ale ani wymie nie jest jeszcze nabrane, ani wiesz, nie ma jeszcze miednicy, a czarna już zobacz, o, kopie już w ściółce.
No.
Ja myślę, że to kupa, dobra. Bobek jej się przykleił, już się przestraszyłem, że jakaś krew tam widzę z daleka. No dobra, kochani, myślę, że nie, to zostawiam ją na razie.
Jeszcze zostawimy, no.
No, dobra, kochani, ja myślę, bo już dużo się dzisiaj nagadałem. Dajcie znać, czy podobają wam się takie vlogi krótsze, a częściej. Bo chyba na takie teraz przejdziemy, no przynajmniej dopóki nie ma tyle czasu na montaż tych filmów. Na dzisiaj to tyle, będziemy kończyć. Myślę, że zobaczymy się, że wy zobaczycie kolejnego vloga jutro lub maksymalnie pojutrze i się już okaże, czy dziewczyny urodziły i która pierwsza, czy czarna, czy Helenka. Możecie pisać w komentarzach, jak obstawiacie, która będzie pierwsza. Tyle, kochani, dzięki, że dzisiaj byliście z nami. Do zobaczenia, pa pa.
Pa.
To my left, 10,000 fall to my right, but I'm with the Most High. You got me set for, you got me set for life. Angels in heaven.